Kurde, no ale co to jest za język w ogóle? No bo ja byłam też nastawiona na to, że to będzie coś cudownego. Cześć, z tej strony Jennifer Reads, a dzisiaj pogadamy sobie o takiej książce, na którą był pewnego czasu bardzo duży hype. Zacznijmy od tego, że jest to retelling Pięknej i Bestii, czyli kolejny, bo jest ich już naprawdę sporo na rynku, tak samo jak na przykład mamy Dwory Sarah J. Maas. A Curse so Dark and Lonely, klątwa tak ciemna i samotna, tak bym powiedziała. No i rzeczywiście klątwa, która jest zawarta w tej książce, jest naprawdę okrutna, ale zaraz Wam opowiem o tym więcej. Więc tak, główną linią jest tutaj to, że dziewczyna z normalnego świata, gdzie mamy już telefony, są szpitale, więc są to już bardziej nowoczesne czasy, która również ma chorą mamę, która tak naprawdę jest już umierająca, i brata, który wpadł w nieciekawe towarzystwo po to, aby zarobić pieniądze, bo byli oni również biedni. Zostaje porwana. Zostaje porwana przez straż, tak naprawdę jedynego ostatniego strażnika, który został księciu w pewnym królestwie, w fantastycznym królestwie, którego tak naprawdę nie ma fizycznie, tylko jest trochę inny wymiar. No i oczywiście książę jest tytułową, tą, coś tytułową, na tytule go nie ma, ale jest bestią. Klątwa zawarta w tej książce polega na tym, że książę ma pewien okres czasu, to dzieli się na sezony. I chyba jeden sezon trwa tyle, co jedna pora roku. I podczas tego sezonu jest cały czas normalnie człowiekiem. Podczas tego sezonu musi tę dziewczynę w sobie rozkochać. Próbował już różnymi sposobami, porywał dziewczyny ze swojego własnego królestwa. One oczywiście wiadomo, że chciały być królową, więc szły tam. No ale oczywiście głównym warunkiem jest to, że muszą go pokochać. Jeżeli dziewczyny szły tam dlatego, że po prostu podobało im się to życie i bycie królową, a niekoniecznie jakby po prostu kochały go, jako zwyczajnie, że go kochały, no to sezon się kończył i na koniec sezonu książę zamienia się w potwora. I nie jest to taka bestia, jak było opisywane na przykład w Normalnie Pięknej Bestii czy coś takiego, tylko jest to bestia jeszcze chyba bardziej groźna, która wtedy nie, nie rozpoznaje nikogo, wpada w furię i morduje wszystkich jak leci. Przez co właśnie został mu tylko jeden, jedyny strażnik. I często też sezon kończył się w ten sposób, że książę zwyczajnie nie chciał zamienić się w potwora, więc kończył swoje życie, skacząc z dachu czy coś takiego, tylko po to, aby sezon nowy się zaczął, a nie wymordował kogoś. Bo niestety, to też nie będzie spoilerem, no książę jest tam taki samotny też ze względu na to, że podczas pierwszego sezonu, kiedy zamienił się w potwora, wymordował swoją rodzinę. To jest jednym z takich głównych rzeczy, za którą książę sam po prostu siebie nienawidzi. Skąd ta klątwa? Klątwa została rzucona na niego przez Lilith, która po prostu chciała uwieść jego ojca, ojciec się na to nie dał, więc chciała uwieść potem księcia, by po prostu władać królestwem. No ale w momencie, kiedy on ją zwyczajnie przespał się z nią, a potem ją odrzucił, To bardzo jej się to nie spodobało i będąc jedną z niewielu czarownic, które jeszcze w ogóle żyją na tym świecie, bo tutaj nie jest ona demonicą, ona jest tutaj zwyczajnie czarownicą, no to niestety bardzo się denerwuje i rzuca na niego tego typu klątwę. No i wracając teraz do tego, że porwał tę nową dziewczynę. Dziewczyna ma na imię Harper. Harper za żadne skarby świata nie chce zostać u, u <laughs> naszego księcia. Chce wrócić do mamy, gdyż martwi się o nią i boi się, że jej mama umrze podczas jej nieobecności, co jest oczywiście zrozumiałe. No ale teraz wracajmy do tego, jak mi się tę książkę czytało. Pewno bardzo szybko. Nie przeczytałam jej może tak szybko jak ostatnich godzin, bo jednak tam, tam to jest Cassandra Clare. Ale czyta się ją naprawdę w tempie ekspresowym, bo tutaj jest bardzo dużo dialogów, bardzo dużo przestrzeni, też tekst jest duży i zwyczajnie język jest prosty. To trzeba przyznać, że jak ja czytałam tę książkę po Cassandrze Clare, to miałam troszeczkę taki zgrzyt, że miałam takie, kurde, no ale co to jest za język w ogóle, że gdzie są opisy, gdzie są jakieś barwne... Wiecie, no to jest fantastyka, ja też jestem przyzwyczajona do tego, że w fantastyce jest dużo też tej takiej magicznej aury owianej wokół, wokół tego, co się dzieje. No tutaj mi tego trochę brakło, tylko w sumie cały czas mieliśmy jakieś, jakieś kłótnie, jakieś rozmowy, jakieś sytuacje się wydarzały, ale mało było tej baśniowości i bajkowości w tej serii. Co po okładce bym się tego nie spodziewała, bo okładka jest bardzo baśniowa i piękna. Zresztą potem okazuje się, że dziewczyna, którą porwał rzeczywiście, czyli ta Harper, jest po prostu bardzo dobrą osobą. I też bardzo szybko domyśla się pewnych sytuacji, które się dzieją. I relacja, która między nimi się wywiązuje, jest z, właśnie z takiej z nienawiści do wręcz prawie, że miłości. Relacja między nimi bardzo mocno się zmienia od samego początku do, do końca, bo też coraz bardziej oboje siebie nawzajem rozumieją i oboje są dla siebie nawzajem dobrze. Wspierają się w swoich tak naprawdę problemach, na przykład Ren, czyli nasz książę, tutaj chce pomóc Harper, jeżeli chodzi o jej matkę i jej powrót do domu. Z drugiej strony Harper wie o tym, że jeżeli mu nie pomoże, to niestety, ale ten sezon, który dzieje się w tej książce, jest już ostatnim sezonem, czyli Harper jest jego ostatnią nadzieją na to, żeby uratować swoje królestwo, żeby uratować siebie przed tak naprawdę Lilith, która potem wytraktowała go sobie po prostu jako własnego pupilka w formie potworka. Więc no jest to, jest to na pewno książka, która jest fajna, jest, na pewno nadaje się właśnie na teraz taką pogodę, że mamy lato, szybko się to przeczyta, jest to na pewno ciekawa fabuła, tutaj cała intryga, jest tutaj bardzo dużo też planów, elementy strategii są też w tej książce bardzo fajnie pokazane. No ale tak jak mówię, no, nie była to książka, która mnie tak bardzo zachwyciła, jak na przykład, nie wiem, Okrutny Książę, czy właśnie książki Cassandry Clare, albo na przykład Magia Cierni. Albo jeszcze jest ta książka, e, którą miałam patronat, e, więc no nie był to też retelling w stylu jak na przykład Dom Soli i Łez, którego nie ma na moim regale i zastanawiam się, gdzie jest ta książka w tym momencie. Dom Soli i Łez to był też cudowny retelling e, baśni o dwunastu tańczących księżniczkach i był taki mega mroczny i horrorowy, no to było coś cudownego. Więc no tutaj brakło mi trochę takiej, takiego elementu baśniowości, z czego jakby wywodzi się przecież ta książka, no bo jest to retelling. Ale no jednak trzeba przyznać, że relacja, która się buduje między postaciami, cała właśnie, cały element strategiczny, to, że szybko, szybko ją się czyta i tak naprawdę przyjemnie, to działa tylko i wyłącznie na korzyść tej książki. Więc jeżeli pytacie mnie, czy warto przeczytać tę książkę, to uważam, że tak, że jest to przyjemne czytadło, że może nie ma co się nastawiać na nie wiadomo co. To może wtedy Wam się jeszcze bardziej spodoba niż mi. No bo ja byłam też nastawiona na to, że to będzie coś cudownego. A jeżeli się nastawisz na coś, że będzie po prostu mega, giga, super koksem, a potem się okazuje, że no niestety jest po prostu przeciętną, dobrą książką. Bo to jest przeciętna, dobra książka. Bohaterka nawet okazuje się, że, bo często z bohaterkami jest ciężko, nie jest taka głupia ta bohaterka, więc akurat to, to na plus. Jeżeli po prostu poszukujecie sobie lekkiej, przyjemnej książki z elementem właśnie jeszcze takiej trochę fantastyki, to jak najbardziej uważam, że to jest książka godna przeczytania, ale czy jest to jakiś top of the top? Mm, nie, nie uważam tak. Więc ja już w tym momencie się z Wami żegnam i to była dla Was Jennifer Reads i do zobaczenia w kolejnym filmie.